Witaj w podcaście Metaforoterapia, w którym dzięki magicznej mocy pracy z metaforą zrobisz kolejny krok w Twojej rozwojowej i emocjonalnej podróży. Dzięki lepszemu rozumieniu siebie zaczniesz działać inaczej, aby z większą lekkością sięgać po nowe jakości tworzące piękne i pełne radości życie. Ja nazywam się Weronika Wojciechowska i zapraszam Cię na najnowszy odcinek podcastu. Dzień dobry, dzień dobry! Witajcie w pierwszym odcinku podcastu Metaforoterapia. Ja się już cała cieszę i śmieję, bo bardzo długo czekałam na to, żeby nagrać ten pierwszy odcinek. No to jest taki odcinek swego rodzaju intro do tematu, żebyście mogli lepiej poczuć, o co chodzi w ogóle z tą metaforoterapią, czym jest praca z metaforą i postaram się to jak najlepiej wyjaśnić, też dając parę przykładów rodzajów metafor, których będziemy używać w podcaście, chociaż ta lista jest otwarta, od razu mówię, więc to będą to takie startowe metafory, a potem zobaczymy, co z tego się urodzi. Od razu uprzedzam pytania. Podcast Uniwersytet Pięknego Życia nadal będzie publikowany. Więcej, będzie publikowany w dużo bardziej skoordynowany i zorganizowany sposób. Natomiast w tamtym podcaście będziemy dalej w temacie pozytywnej neuroplastyczności mózgu i tego, jak ją ćwiczyć po to, żeby budować piękne i radosne życie. A ten podcast będzie dedykowany sensu stricto metaforze. No i temu, w czym pomaga metafora, jeżeli chodzi o katalizowanie rozwoju, bo w ramach rozwoju osobistego moim zdaniem nieodzowna jest praca z emocjami, której w szkole nikt nas nie uczy i ona czasami jest dużym wyzwaniem. I to mówię Wam z doświadczeń z sali szkoleniowej, ale też z sesji indywidualnych. No bo chodzi przecież o to, że emocje się czuje i wcale nie jest łatwo przetłumaczyć je na słowa. Myśli i zdania są jakoś, wiecie, uporządkowane, linearne, racjonalne, osadzone w kontekście, no a emocje są znacznie mniej namacalne. Ja uwielbiam pracować z metaforą. Czy to są obrazy, które mają być takim, wiecie, wyzwalaczem, czy karty pełne symboliki, czy na przykład różne takie archetypowe tematy typu tarot, czy archetypy, które znamy i z literatury, i z różnych takich życiowych sytuacji. Bo nie tylko wierzę, ale też wiem to z doświadczenia, że używanie metafory pomaga nam często wyrazić to, co gdzieś tam czujemy i to nas w jakiś sposób definiuje, no ale nie potrafimy jakby tego przerzucić sobie na to logiczne myślenie i ten racjonalny sposób też no, wyrażania różnych rzeczy. No bo tak jak wspomniałam, na poziomie biologicznym nasze odczucia logiczne nie są, uporządkowane nie są. No i trudno jest przez to je werbalizować. No więc pokrótce metafora to jest taki Google Translate między, wiecie, z emocji na słowa, czyli między naszą podświadomością, która jest odpowiedzialna za większość tego, co nam się przydarza i co robimy, jak działamy, jakie są nasze nawyki, co mówimy, jak mówimy i tak dalej. I to jest taki most między podświadomością i świadomością, czyli żeby no, zwiększać nasz obszar samoświadomości w bardzo, bardzo różnych tematach. Bo zobaczycie, że będziemy tutaj dotykać bardzo wiele różnych elementów. No więc w podcaście będziemy tej metafory używać głównie po to, żeby tłumaczyć te małe i wielkie rzeczy na poziomie emocjonalnym na bardziej przystępne dla nas. Bo naprawdę warto uczyć się nazywać emocje i je komunikować. No i jak już powiedzieliśmy sobie w pierwszej części, nie zawsze trzeba i też nie zawsze się da powiedzieć, wiecie, w bardzo dojrzały, przemyślany sposób, odczuwam złość, ponieważ XYZ, albo czuję właśnie przypływ wielkiej mocy, ponieważ, chociaż też mam nadzieję, że to robicie, ja też staram się to robić, ale nie zawsze nasze emocje są tak bardzo dookreślone i spójne. Bo zobaczcie, jeżeli ja powiem, że czuję się jak tornado, które zaraz zamieni ten pokój w totalny chaos, to może to zawierać w sobie poczucie złości, poczucie wielkiej energii, chęć destrukcji, albo na przykład chęć budowania czegoś nowego poprzez zniszczenie dotychczasowego porządku rzeczy. No i w takiej sytuacji powiedzenie, czuję frustrację ze względu na to, że sytuacja nie wygląda tak, jakbym chciała, no jest, przyznajcie szczerze, trochę nieadekwatne. No ale to jest ten poziom taki, wiecie, komunikacyjny. Bym powiedziała, że zaczęliśmy od tego, co jest krok dalej, czyli ja rozumiem, czuję, wiem, co się ze mną dzieje i jestem w stanie to zakomunikować światu. A w pracy z metaforą jeszcze ważniejsza moim zdaniem rzecz, to jest ta rzecz, która się dzieje no tak pod powierzchnią jakby. Bo największą mocą metafory jest to, co się dzieje w nas dzięki niej i co się nam dzieje w związku z nią. Pewnie ci się kiedyś zdarzyła taka sytuacja, że wpadły ci w ucho słowa jakiejś piosenki i poczułaś albo poczułeś to całym sobą, że to jest dokładnie to, co ci się właśnie przydarza. I że w tej chwili czujesz się tak bardzo rozumiana czy rozumiany. Bo to jest coś, To jest metafora, która jest tak bardzo, bardzo o tobie. I to jest trochę tak, jakby ktoś ci na złamane serduszko przyłożył plasterek miodu. Czyli no sprawia to po prostu, że ta odległość między tobą a, nie wiem, autorem, czy piosenką, obrazem, czy czymkolwiek, no, zmniejsza się, wiesz, prędkością światła i nagle ty czujesz po prostu, że to jest tak bardzo na miejscu i że to jest tak bardzo twoje, że no to jest niesamowite uczucie i na pewno jeżeli kiedyś to czuliście, to będziecie czuli też, co ja mam na myśli. No i tak właśnie może działać metafora, czyli możemy w ten sposób łączyć się z różnymi energiami, które gdzieś tam się nam w życiu przytrafiają. Właśnie dzięki niej. I wiadomo, że ta metafora może być ci bliska lub daleka. No i co za tym idzie, prowokować cię do zrobienia kolejnego kroku w twoim rozwoju. Bo jeżeli jest ci ona na przykład bardzo daleka, to może ci pomóc zmienić postrzeganie jakiegoś tematu. Albo jeżeli jest ci bliska, to może ci pomóc głębiej poczuć jakiś tam element i jakoś tak go zharmonizować na różnych poziomach. I to może dotyczyć czegoś, co wcześniej było takie mgliste, słabo zdefiniowane i nagle po prostu doznajesz takiego puf, oświecenia. Myślisz sobie, kurczę, o to właśnie biega, tak, albo tak, ja tego chcę. Tak, to jest to, gdzie ja idę. Albo możesz poczuć zupełnie odwrotnie i powiedzieć, hej, to jest takie coś, z czym ja nie chcę mieć nic do czynienia, bo ja na przykład chcę moje życie budować w zupełnie inny sposób. I to jest właśnie taki sposób, a nie ten, który gdzieś tam tutaj teraz analizuję. Nie ma to dużego znaczenia, jaki będzie bieg rzeczy. To, co ma znaczenie, to to, że dzięki metaforze możesz siebie poznać lepiej i siebie lepiej poczuć. Dlatego, że metafora właśnie, tak jak Wam powiedziałam na początku, dla mnie jest takim mostem pomiędzy tym, co bardzo konkretne, racjonalne i co możemy zwerbalizować, a tym, co jest w środku. No nie chcę powiedzieć, że to jest bardziej mroczne, bo często te rzeczy w środku są mroczne właśnie dlatego, że są dla nas niezrozumiałe. Notabene od razu mogę Wam dać piękną metaforę, karta księżyca w tarocie. Właśnie mówię o takiej naszej emocjonalnej stronie, która czasami właśnie jest odczytywana jako taka bardziej mroczna, bo jest nieodkryta. No ale zobaczcie, człowiek z natury rzeczy jest nieodkryty, bo jeżeli ktoś z Was może mi powiedzieć, hej, nazywam się X i znam siebie, rozumiem siebie i w ogóle Wszystko jest ekstra pod tym względem, no to zapraszam Was do napisania maila na hej@uniwersytetpięknegożycia.pl bez polskich znaków. W tytule maila metafora, bo bardzo chciałabym Cię poznać. <laughs> Dlatego, że ja uważam, że my jako jednostki na planecie Ziemia no jesteśmy pewnego rodzaju znakiem zapytania zawsze. I właśnie po to jesteśmy na tej planecie, żeby próbować się w tym połapać, kim jesteśmy, o co nam chodzi, co się nam przydarza, ale raczej nie mam takich też ambicji, żeby ten proces się dokończył w ramach tego życia, tylko po prostu no o to właśnie chodzi, że to jest jakiś proces, jakaś podróż. I ja do tej podróży właśnie Cię zapraszam. No bo tak mi się marzy, żeby temu wszystkiemu służył ten podcast, czyli temu, żeby się głębiej poznawać, lepiej rozumieć, lepiej też odnajdywać, co jest nasze, a co nie jest nasze. To jest w ogóle idea Uniwersytetu Pięknego Życia, czyli takie odłupywanie z siebie pewnego rodzaju skorupki różnych rzeczy, które wcale do nas nie należą, które nie są nasze z głębi, tylko są jakimiś takimi, ja to nazywam, naleciałościami z różnych stron. No dobra, to może przejdźmy do technikaliów, bo też miałam takie założenie, żeby ten pierwszy odcinek podcastu nie był bardzo długi, a już widzę, że 10 minut nam leci tego wstępu. A chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć, jakie metafory będą nam tutaj towarzyszyć. No po pierwsze, nie byłabym sobą, gdyby pierwszą metaforą, o której powiem, nie była muzyka. Czyli metafory muzyczne, teksty piosenek. Bo słuchanie muzyki to jest nie tylko jedna z moich ulubionych rzeczy, ale jest to też jedna z najbardziej rozwijających mnie rzeczy. Bo muzyka ma ogromny wpływ na naszą wibrację. I teraz ważna rzecz. Słowo wibracja możesz sobie tłumaczyć na swój sposób. Możesz patrzeć na to z punktu widzenia duchowego, czyli twoją wibrację energetyczną. Możesz po prostu patrzeć na to przez pryzmat tego, że wibracja to pewnego rodzaju twój nastrój, twoja gotowość do podboju świata. Jak zwał, tak zwał. No ale dam ci przykład może taki bardzo namacalny, że jak budzisz się rano powiedzmy i tak pada deszcz, no jest cieplutko w tym łóżeczku, kołdra taka miła, miękka. No a trzeba by wyjść i na domiar złego nie zamknęłaś okna wczoraj, więc jest na maksa zimno i masz już taki, już gdzieś tam jest taki opór, ale na przykład twoim budzikiem jest ta piosenka, nie wiem czy kojarzysz taką piosenkę, jak to szło?
I feel good. Du, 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 du. Kojarzycie tę piosenkę? I ten gościu tak się tam fajnie drze. I jakby to było startem, to od razu zmienia się twoja energia. W tym wymiarze, że nie myślisz sobie właśnie o tej ciepłej, miłej kołderce i jak cieplutka, tam jest zimno, tylko myślisz sobie, woohoo! Jedziemy z tym koksem. No bo ta muzyka na ciebie wpływa. I muzyka wpływa na nas bardzo mocno i natychmiastowo. I dzięki temu, że muzyka jako taka ma wibracje i ona może dawać ci energię, może cię wyciszać, może ci dawać cały szereg różnych emocji, ale też muzyka posiada tekst. Aha. I to na tym tekście będziemy się tutaj głównie skupiać. Czyli będziemy analizować różne inspirujące teksty piosenek. Po pierwsze, aby zwiększyć swoje poczucie sprawczości i mocy. Ja mam cały set takich piosenek, <laughs> które pomagają. Ale też czasami, żeby lepiej się połapać w meandrach różnych emocjonalnych zdarzeń, które mają miejsce na naszej planecie. Ponieważ różne piosenki i różna muzyka służy do różnych rzeczy. Nie wiem, czy ty też tak masz, ale ja na przykład miewałam w życiu takie momenty zagubienia totalnego, w których gdyby nie muzyka, to nie wiem, jakbym to przetrwała. Na pewno bym przetrwała, ale myślę, że byłoby to znacznie trudniejsze. I pamiętam, że w chwilach takich największych kryzysów moim rytuałem był codzienny spacer z piosenkami Disneya w słuchawkach, które dawały mi nadzieję, dostęp do poczucia spokoju i też tego, że wszystko dobrze się skończy w pewnym momencie. Swoją drogą cała twórczość Disneya to jest jedna wielka metafora i na pewno piosenki Disneya tutaj będą miały swoje miejsce. Innym rodzajem pracy z metaforą będzie praca z symboliką różnego rodzaju kart, takie jak tarot na przykład, czy inne karty rozwojowe. I od razu ważna rzecz co do tarota, bo mówiłam to już wielokrotnie w różnych miejscach, że w moim pojmowaniu tarot nie służy do przewidywania przyszłości, przepraszam. <laughs> Ciekawe, że zrobiłam taki błąd. Nie służy do przewidywania przyszłości, bo tej się nie przewiduje, tylko ją się tworzy. Ale to dla mnie jest naprawdę, to są takie piękne i pełne ukrytych znaczeń karty, które są fantastycznym, ale to fantastycznym narzędziem rozwojowym. Chociaż to nie będą jedyne karty, które będą nam służyć w podcaście, zresztą sami zobaczycie. Innym rodzajem metafory będą metafory o korzeniach szamańskich, odnoszące się do natury, świata zwierząt, także zwierzęta mocy i różne takie koncepty, które bardzo pomagają w lepszym poczuciu swojej sprawczości. Ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą, że moja praca w sporej części opiera się na elementach właśnie tej symboliki szamańskiej i tego przysłowiowego powrotu do domu, który notabene też będzie jedną z omawianych metafor.
No i w podcaście na pewno też będą się pojawiały różnego rodzaju archetypy, czyli takiego pewnego rodzaju pierwowzory różnych zachowań, czy postaci, czy zdarzeń, czy jakiegoś konkretnego schematu, który nam się może przewijać w życiu. I będziemy sobie to rozkładać na czynniki pierwsze. No więc tak, z social commitment, czyli z moich różnych obietnic, to postaram się, żeby było różnorodniej, żeby była to swego rodzaju taka podróż, bo życie to podróż i przede wszystkim to podróż super ekscytująca i myślę, że im lepiej się znamy, im lepiej się sami potrafimy odnaleźć w sobie, tym piękniejsza jest to podróż. Moi drodzy, zapraszam Was na profil Uniwersytetu Pięknego Życia na Instagramie oraz napisanie maili na hej@uniwersytetpięknegożycia.pl bez polskich znaków. Piszcie proszę w temacie metaforoterapia, żeby łatwiej było mi się połapać, bo już nie chciałabym mieć kolejnego adresu e-mail dla tego podcastu tylko, ponieważ jestem w ogóle w takim motywie oczyszczania i upraszczania różnych rzeczy oraz organizowania się, więc po prostu też zmniejszam ilość różnych źródeł kontaktu i po prostu upraszczam. Więc jeżeli wpiszecie metaforoterapia w temacie, to będzie to dla mnie też wielkie ułatwienie, za co Wam bardzo dziękuję. No i w kolejnym tygodniu słyszymy się już w pierwszym odcinku merytorycznym i spotkamy się z naszą pierwszą metaforą. Trzymajcie się, wysyłam Wam dużo, dużo dobra i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki za wysłuchanie podcastu Metaforoterapia. Jeśli Ci się spodobał, podziel się nim z kimś bliskim i odwiedź stronę www.uniwersytetpięknegożycia.pl bez polskich znaków, aby zobaczyć, co jeszcze możesz zrobić, by zacząć żyć tak, jak chcesz już dziś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.